Głównym celem tego projektu, drugiej prezentacji, jest stworzenie miejsca, które przypomni o czasach świetności Horyńca Zdroju. Miejsce ma to kojarzyć się głównie z aktywnym wypoczynkiem, relaksem, spotkaniami z przyjaciółmi, a także z niezapomnianymi imprezami masowymi. Poprzez właśnie modernizację zieleni, wprowadzenie małej architektury, wyeksponowanie alei głównej, tak zwanego szlaku Świętego Alberta i wyznaczenie, zaprojektowanie stref zabaw i gier, kultury i sztuki i odpoczynku. Stan obecny, widoczny poniżej w czerwonej obramówce, widać zdezelowane, zniszczone i tylko fragmentaryczne ogrodzenie. Proponowalibyśmy w zielonej obramówce wejście do nowego parku zdrojowego, mianowicie eleganckie, niewymagające malowania ogrodzenie z elementów żeliwnych i murowanych oraz przywrócenie napisu Park Zdrojowy, żeby każdy z przechodniów nie miał wątpliwości, że tu się znajduje właśnie park, który ma się stać wizytówką w przyszłości miejscowości Horyńca. Głównym elementem liniowym naszego parku są aleje, którymi przebiega szlak Świętego Alberta. Trasa szlaku barwiona byłaby na zielono żwirem prowadzącą od bramy głównej. Tu widać na tych strzałkach, to by była ta aleja wysypana tym żwirem zielonym. Łukiem by przechodziła obok amfiteatru, widocznego również tutaj po lewej stronie, a także do wyjścia w północnej części parku. Elementy przedstawione na zdjęciach wzorowane będą na żywieckim parku Habsburgów, który należy do najpiękniejszych parków w stylu angielskim w Polsce i to są te podpisane stanem projektowanym, a po lewej stronie widoczny stan obecny. Chcemy, by Park Horyniecki także został wpisany w poczet najpiękniejszych, aby stał się konkurencją dla parku w Żywcu. Stawiamy na prostotę, czyli na kamień i prostą formę z nierdzewnego materiału. Przepraszam. Są to rejony związane z wodą, zatem wytrzymałość materiału stanowi tu aspekt kluczowy, żeby nie dokładać potem do ich renowacji czy remontów. Teren wokół stawu proponujemy obsadzić roślinnością wodolubną, czyli liliami i kaczeńcami, po to, by o każdej porze roku roślinność stanowiła atrakcyjny, kolorowy element tego obszaru. A zaś szczegółowy plan nasadzeń zawiera opis techniczny, który był dostarczony tutaj do gminy.
Jednym z ciekawszych elementów parku są pergole prowadzące do altany głównej, również kamienno-metalowe, nawiązujące do mostków i otoczenia potoku. Proste i eleganckie, obsadzone u wejścia i wyjścia efektownym złotokapem, zaś w centralnej części winobluszczem. Sercem naszego projektu byłaby altana na wyspie o powierzchni około 370 m2. Do wyspy prowadziłyby dwa mostki, zatem nie będzie problemu z wydzieleniem tego obszaru. W centrum altany znajdowałby się kominek z grillem. Otoczenie wodne altany proponujemy urozmaicić czterema fontannami. Wszystko jest widoczne tutaj na dolnej części slajdu po lewej stronie, a także na pełnym planie projektu koncepcyjnego. Wszystko jest tam opisane, także można też sobie podejść zobaczyć, bo tak obrazowo my tu skracamy tylko w sensie, że pokazujemy części obrazków, ale jeśli ktoś by chciał zobaczyć całość, jak to wygląda, niestety w komputerze nie jest to możliwe, dlatego to jest ten drugi, największy projekt, ten, o którym ja mówię. Obecnie plac zabaw zajmuje niewielką powierzchnię parku. Chcemy to zmienić, ponieważ dzieci też powinny aktywnie uczestniczyć w ogóle w swoim życiu tak zwanym. Tak, żeby były aktywne po prostu. A park będzie to najlepszym będzie miejscem do zabawy i rozwoju. Zlokalizowany na płaskim, ale odsłoniętym terenie, to widać stan obecny, tutaj na tych czterech zdjęciach. Brak tam większej grupy drzew dających w czasie upału schronienie. Nie spełnia on w ogóle norm bezpieczeństwa. Przebudowa placu zabaw będzie polegała przede wszystkim na zmianie jego dotychczasowej lokalizacji oraz na zmianie i dodaniu kilku nowych budowli i urządzeń, aby plac został urozmaicony. Zamieszczone zdjęcia przedstawiają obecny stan zagospodarowania terenu, pojedyncze drzewa, chaszcze, ale w przyszłości powstanie tu nowoczesny, bezpieczny raj dla dzieci. Mianowicie to mniej więcej wyglądało tak. Specjalnie dla opiekunów naszych małych zuchów w rogu parku przewiduje się zlokalizowanie specjalnego kąciku, gdzie zostaną wybudowane dwa ławostoły, po to, aby dzieci mogły chwilkę spocząć, ewentualnie coś przekąsić, rodzice by mogli patrzeć na swoje pociechy, co tam wyprawiają.
I dalej. Chcemy, aby kraina dziecka tak zwana położona była w otoczeniu drzew, które będą stanowiły ochronę przed słońcem w porze letniej, a uwzględniając bezpieczeństwo dzieci istotne jest również ogrodzenie placu. Proponujemy niski płotek z zamykaną furtką na noc. Ewentualnie można to ogrodzenie może być w formie żywopłotu. Będzie bezpieczne, bo jakby dziecko uderzyło, to wpadnie w żywopłot, a nie się potłucze. Projektowany plac zabaw będzie bezpieczny, gdyż jego wyposażenie będzie zgodne z obowiązującymi normami, a także będzie posiadać stosowne certyfikaty bezpieczeństwa. Podłoże placu będzie wyłożone kolorowymi gumowymi płytkami, których zadaniem będzie zminimalizowanie ryzyka wszelkich urazów dzięki doskonałym właściwościom absorpcji uderzenia oraz doskonałym właściwościom antypoślizgowym i dźwiękochłonnym podłoża, które byśmy tam zaproponowali. Dalej. Zakątek spokoju tak zwany, czyli ogród różany, zlokalizowany w zachodniej części parku. Dominującą roślinność stanowiłyby różne gatunki róż oraz geometrycznie ułożony żywopłot. W ogrodzie zaplanowano ławki i liczne latarnie, szczegóły również w opisie technicznym. Obszar rekreacyjno-sportowy proponujemy zlokalizować w południowej części parku. Slajd przedstawia stan obecny, czyli w zasadzie tam nie ma niczego. Proponujemy, by wyglądał tak. Poprzez wykonanie trzech kortów tenisowych o nawierzchni z mączki gliniastej oraz jednego boiska do piłki ręcznej, które z powodzeniem może stać się boiskiem wielofunkcyjnym. Projekt został wpasowany w teren tak, aby wycince podlegały jak najmniejsza liczba drzew. I ostatnią rzeczą, którą byśmy tu zaproponowali, to jest jeszcze amfiteatr do organizacji imprez masowych. Proponujemy gęste obsadzenie terenu za amfiteatrem w celu wytłumienia emitowanych z tego miejsca dźwięków podczas trwania imprez. Wyglądałby mniej więcej około tak, tak jak na poniżej tutaj, około 1100 miejsc siedzących, zlokalizowany przy głównym szlaku Świętego Alberta. Kosztorys, jaki wyceniony, w ogóle ten projekt, jak został wyceniony przez studentów, wyszło tu prawie 7,5 miliona złotych, w tym amfiteatr bardzo kosztowny, około 6 milionów. No mówię, to są ceny, tak jak tu kolega powiedział, może nie z kosmosu, ale no po prostu na tyle, na ile mogliśmy się zorientować, ile to mogłoby kosztować, tak przedstawiliśmy. I to by było w zasadzie na tyle. Tu mamy autorów projektu. I tyle. Dziękuję.